Niedługo będzie live, a dokładnie jutro z okazji Wielkanocy. Więc wbijajcie na niego. No i tutaj właśnie spotkałem widza. Siema. O, fajnie, fan. Piszemy mu. Siema. Czy chcesz darmowego peta? Peta. No dobra, to dajemy mu trade'a. I dajemy mu takiego party doga. To jest taki donejcik. Więc bądźcie jutro na live, bo też będą rozdawane pety, safarikaty i będziemy szukali jajek. Więc zobaczcie odcinek i powiadomcie kumpli. Ja to sobie jeszcze zrobię daycare. Więc idziemy do tej maszyny. W ogóle sobie claim all, bo wczoraj sobie włożyłem pety, chyba wczoraj, i enroll. Nie, nie chcę od tego peta, więc enroll. Dobra, jest, mamy to. To jest w ogóle mój widz. Prosi tutaj o zdjęcie, więc pewnie.
Dobra, niech tutaj sobie zrobi. Dobra, zrobił. To więc jutro bądźcie na live'ie. Zasubskrybujcie kanał. No to cześć.